Hej, z tej strony Link Polak. Jak możecie pamiętać, ostatnio pod koniec odcinka dałem wam wybór, co chcecie zobaczyć za tydzień. Duża większość z was zagłosowała, że chciałaby zobaczyć kolekcję moich gier. A więc właśnie to zrobię, pokażę wam kolekcję moich gier na Switcha. Najpierw wam pokażę moje gry pudełkowe, a później przejdziemy do cyfrówek. Pierwszą grą, którą wam pokażę, jest Rayman Legends Definitive Edition. Grę mam w niemieckim pudełku, ale szczerze mówiąc dużego problemu mi to nie robi. Wydaje mi się, że słyszeliście o tej grze, ale jeżeli nie, to Rayman Legends to jest jedna z tych platformówek, która naprawdę jest fantastyczna. Nigdy w życiu nie ukończyłem gry tak wiele razy jak tego Raymana. Ukończyłem go aż cztery razy. Ale jakby co, nie wszystkie cztery razy ogrywałem ją na Switchu, bo jeszcze miałem tą grę na inne platformy, więc cii. Jeśli nie graliście w tą grę, zagrajcie. Zdecydowanie nie pożałujecie. Następną moją grą jest Kirby Star Allies. Jest to naprawdę bardzo przyjemna platformówka, zwłaszcza gdy gracie z kimś. Może nie jest ona jakoś strasznie trudna, ale naprawdę sprawi wam tonę zabawy. Następną grą jest Splatoon dwa i jest to zdecydowanie jedna z najlepszych gier na Switcha. Jeżeli macie tą konsolę i nie graliście w tą grę, musicie natychmiast. Nigdy nie jeszcze nie grałem w strzelankę w takim super stylu. Następną grą, którą posiadam, jest Lego Worlds. Ta gra jest jak inne gry Lego, tylko że w tej części skupia się ona tylko na aspekcie otwartego świata. I w sumie mi coś takiego bardzo pasuje, gdyż otwarty świat to był dla mnie największy plus gier Lego. Więc jeżeli lubicie gry Lego, powinniście również spróbować Lego Worlds. No i kolejna perełka Switcha, czyli nic innego niż Super Mario Odyssey. Światy są świetnie zaprojektowane, zbieranie księżyców sprawia tonę frajdy i za zbieranie ich otrzymujecie naprawdę fantastyczne nagrody. Jeżeli nie graliście w tą grę, a posiadacie Switcha, to ja naprawdę nie wiem, co wy robicie. Musicie natychmiast ją sprawdzić. Mam jeszcze jedną grę Lego na Switcha, jest to Lego Marvel dwa. No i to już jest gra Lego w bardziej klasycznym stylu, jednak nadal bardzo dobra. Mario Kart osiem Deluxe. Jeżeli macie przyjaciół, z którymi możecie grać, kupujcie tę grę z zamkniętymi oczami. Jest ona idealnie na jakieś spotkanie z przyjaciółmi. No i mój zdecydowany faworyt na Switcha, czyli nic innego niż The Legend of Zelda Breath of the Wild. To ta gra rozpoczęła moją miłość do tej serii. Owa Zelda to dla mnie najlepsza gra, jaką kiedykolwiek grałem. Wszystkie mechaniki w tej grze są na tip-top, fabuła według mnie jest bardzo dobra, a otwarty świat po prostu miażdży. I mówiąc szczerze, nigdy nie byłem fanem gier z otwartym światem, jednak ta Zelda pokazała mi, jakie te gry są tak naprawdę świetne. Dla tej gry warto kupić Switcha. Tą grę powinien zdecydowanie zagrać każdy. Okej, trochę się rozgadałem na temat tej Zeldy. Czas na cyfrówki. Fortnite.
Tak po prostu. Fortnite. Rocket League, czyli gra, która zmusi Was do zakupu karty microSD. Pokémon Quest, gra, o której wypowiedziałem się w recenzji. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zajrzyjcie w kartę, o tutaj. Versus Super Mario Bros. I Timberman versus. Versus Super Mario Bros. To jest wersja Mario Bros. Automatów, która jest trochę trudniejsza, i Timberman versus to jest ta sama gra co na telefony, tylko że z trybem versus. sixty Seconds, czyli kolejna gra w postapokaliptycznym świecie. Tylko że tym razem jest Polska. No i ostatnimi dwoma grami, demka Mario Tennis nie liczę, yy, są, jest Punch-Out i SteamWorld Dig. Punch-Out to taki arcade'owy box, a SteamWorld Dig to jest gra o kopaniu. Tak dosłownie. A więc tak prezentują się moje gry na Switcha. Aha, jeszcze mam takie szybkie info. Zaczynają się teraz wakacje, więc to oznacza, że będę mógł wrzucać trochę więcej filmów. Tak, nie wiem, z trzy na tydzień, jakoś tak. W każdym bądź razie to na tyle w tym odcinku. Koniecznie ocencie film, pochwalcie się swoimi kolekcjami w komentarzu. Jeżeli podoba wam się mój content, zostawcie subika. No to do następnego. Cześć!